Siemaneczko wszystkim, ja jestem Jaszczur, a oto jest piąty odcinek serii Minecraft Igrzyska Śmierci. Okej, zaraz zaczynamy. Jesteśmy na nowym serwerze, ponieważ tamten wysiadł i właśnie mam dla was dwóch specjalnych gości, zaraz wam o nich powiem. Poczekajcie, tylko zaczniemy. 2, 1, poszło, dawaj, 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 jak to skrzyn... What the fuck? Diamentowe, ja tu wiem, że są diamentowe, kurde! Dawaj, dawaj. Fuck. Ożeż, kurde. Nic ciekawego nie ma. Ja pitole. Dobra, ważne, że mam miecz. Lag. Dobra, no to dajemy długą. No okej. Kurde, nie bij. Jesteśmy na nowym serwerze. IP oczywiście będzie podany w opisie. No i jak mówiłem, mam dla was dwóch specjalnych gości. Jednym z nim jest Mammed. Cześć.
No siemaneczko, z tej strony Mammed.
I jest z nami także Amok.
No siemaneczko wszystkim.
Amoka na pewno znacie, ponieważ to właśnie on jest head adminem na najlepszym serwerze Igrzysk Śmierci No Premium. I tak jak na pewno zauważyliście, serwer nie chce działać i dlatego chciałem zaprosić Amoka, aby trochę wytłumaczył, co się dzieje, co będzie się działo dalej z serwerem, więc Amok, zaczynaj.
No więc dobra, do wszystkich, którzy grali na tamtym serwerze, od razu mam pewną informację, gdyż serwer na razie będzie offline przez te 3 dni, tak gdzieś wystartujemy w piątek, może czwartek wieczorem z nowym serwerem. Na pewno Jaszczur wam linka podrzuci, IP, znaczy nie linka.
Tak, tak. No tak.
I serwer będzie miał o wiele, wiele, wiele lepsze mapy. Będą tylko może 3, 4 takie gotowce, ale resztę wybudujemy sami, znajdziemy jakichś budowlańców, nawet możecie się, jak Jaszczur oczywiście pozwoli, zgłaszać się do niego, jak ktoś umie naprawdę ekstra budować jakieś wyspy czy coś.
No tak, tak. Piszcie mi albo pod komentarzami.
Piszcie mu na PW albo w komentarzach właśnie.
Nie, pod komentarzami, pod moim filmem tym.
No i ja mówię od razu, że serwer zmieni administrację, na pewno będzie jakiś tam nabór na adminów.
Bardziej zaufany.
Jeżeli ktoś będzie chciał się zgłosić, to też pisać w komentarzach pod filmem. No i tak jakby zaczniemy od nowa i zobaczymy, jak to pójdzie.
No tak.
Ja wam od razu mówię, że to o wiele lepszy serwer od tamtego. Jeszcze lepsze, tak jak wspomniałem, mapy będą. Zobaczymy.
Dobra, teraz ja trochę parę słów. Właśnie będzie bardziej zaufana administracja, tak? Dobrze, mówię.
Tak, właśnie chciałem też to powiedzieć.
No właśnie i coś mnie właśnie ciągnęło, abym nagrał z Igrzysk Śmierci, no bo mi już się nudziło nagrywać tylko z modów, a serwer nie chciał działać, Amoka, więc zgadałem się z nim, abym nakręcił ten filmik z innych igrzysk i on trochę potłumaczy, co się stanie z serwerem. Wow, diamentowy mam! Jest! Okej. Mammed, może ty coś powiedz? Możesz sobie nawet reklamę zrobić. Mammed. Weź spójrz, Amok, czy w ogóle Mammed jest. A jest, jest. Mammed, jesteś?
Jest.
Subskrybujcie, komentujcie mnie.
Tak. <laughs> Okej, zrobi sobie reklamę.
<laughs> Szybka reklama, oczywiście.
Tak, oczywiście do obu tych panów kanału będzie link podany w opisie.
Nie mogło jej zabraknąć.
Wow! Już jest ciekawie.
Oczywiście, jeżeli mogę coś powiedzieć jeszcze na temat tego serwera, który startuje już niedługo. Z chęcią pomogę w budowaniu, nie powiem, że buduję jakoś fascynująco czy coś, ale coś tam umiem i mogą być naprawdę zajebiste pomysły, także wbijajcie, na pewno będą jakieś mob grindery, prawda, Amok?
Także Mammed
Dużo, dużo rozrywki na spawnie na pewno się też znajdzie.
Oczywiście można zrobić też taki bajer, że na pierwszy taki otwarcie serwera może pójść wipeout. Jeżeli wiecie co, to zapraszam. Wiecie na pewno co to, jak nie wiecie, to tam chyba kiedyś Minecraft Blow miał z tego live'a. Możemy coś takiego zbudować i taki lekki event, jeżeli Amok na to wyrazi zgodę.
na to się zgodzi. To jeszcze pogadamy później.
No oczywiście. I jeszcze mi wpadł... No czekaj, ja chcę jeszcze takie ostatnie słowa.
No ty mów, mów, mów.
Jeszcze mi wpadł taki pomysł do głowy, że w przyszłości może gdzieś za miesiąc lub dwa, znaczy oczywiście
Bij, zabij, padaj, suko.
konkursy na serwerze odbywać się będą może co tydzień, ale w przyszłości też zorganizujemy konkurs na gift code'a.
Wow.
Na serwerze oczywiście non-premium i premium, który do wygrania będzie gift code w jakimś tam konkursie. Na pewno też się znajdzie, a więc zapraszam na serwer od razu z mojej strony.
Tak, po prostu zaczniemy lepiej. Jak na pewno wiecie, wcześniej nie byłem adminem, ale już się dogadałem z Amokiem i jakoś tam spróbujemy się razem dogadać.
No.
No właśnie i będą, no jak mówił Amok, fajniejsze mapki. Zaczniemy po prostu od początku, aby było bardziej ciekawie. Po prostu myślę, chyba moim zdaniem, tak jak mi trochę opowiadałeś i z tego co słyszałem, za bardzo źle dobrana administracja, to był chyba powód tego wszystkiego, tak?
No właśnie, <clears throat> zły tak jakby komentarz osób, które miały kiedyś styczność z tą administracją, która jest teraz, tą nową administracją. Oczywiście nie będę tu wymieniał ników, choć oczywiście kto gra, to wie, kto doszedł, kto grał, to też wie, kto teraz dołączył, to może i nie wie, ale nie będę wymieniał ników. Wszystko piszę na stronach, które były podane na serwerze. Też miałem styczność z tymi osobami, które miały po prostu złe zdanie na temat tych osób, które dołączyły do naszej serwerowni i po prostu wolałem nie ryzykować w zbędny sposób, żeby nasz serwer upadł dość szybko, więc wolę postawić go od nowa, zrobić swój z normalnymi osobami, ze sprawdzonymi osobami i myślę, że wam się spodoba jeszcze bardziej niż ten, co był teraz.
Ula. No tak. I zapraszam także na ten serwer, na którym teraz gram. Oczywiście, tak jak mówiłem, IP będzie podany w opisie, no bo oczywiście serwer Amoka był sporo ciekawszy, tam było sporo więcej mapek, tu są tylko dwie mapki. No ale jeśli na serio się nudzicie i nie macie co robić, no to możecie tutaj wbić, są tutaj tylko dwie mapki, tak jak mówiłem, mało ludzi mogą na nie wejść. Jedna mapka mieści 24 tylko osoby, no ale jeśli na serio się nudzicie, no to wbijajcie tutaj. No a od kiedy? Od czwartku? Nie, od piątku, od kiedy ty tam mówiłeś?
No, spokojnie.
No właśnie, serwer tam, no tak.
Linka podrzucisz.
Serwer ruszy, kurde, mam laga, bo mi się zaczęło, okej, już chyba powinno być okej. Wow, coś mi się włączyło.
Na pewno jak serwer ruszy, to Jaszczur was poinformuje w biuletynie i
Tak. No właśnie mam sporo widzów z... O kurde, muszę zjeść. Mam sporo widzów właśnie z tych Igrzysk Śmierci, na twoich Igrzyskach Śmierci, więc...
właśnie chciałem powiedzieć tak do widzów, jeżeli wam się naprawdę podobają filmy Jaszczura, to podrzućcie gdzieś linki do jego filmów, kanału, gdzieś w swoich kanałach, bo
To i od razu będzie reklama dla Igrzysk Śmierci, no bo... Igrzyska Śmierci...
nie, mówię po prostu, że
Ale słuchaj, Igrzyska Śmierci każdemu się podobają, więc no... Waszym znajomym, jeśli nie znają jeszcze Igrzysk Śmierci czy Minecraftu, no to na pewno powinny się spodobać. Kurde, otrułem się.
bo ja chciałem powiedzieć, że dużo osób z tak dobrym głosem i z tak dobrymi filmami jest... Chciałem powiedzieć, mało osób jest z tak dobrym głosem i z tak dobrymi filmami.
Cio Mammed.
Cicho tam. Dobra, jego to też możecie czekać.
Tak, Mammed.
Jaki on tam miał?
Mammed jest spoko, Mammed jest zaufany.
Mammed na YouTubie?
Też chyba, tak jak mówił, planował, zaplanuje jak kręcić Igrzyska Śmierci, może nie ma tak idealnego głosu jak <clears throat> ja.
Ja bym chciał właśnie, wiesz? Tylko że mój komputer nie pozwala, właśnie dlatego, nie wiem, potrzebuję jakiegoś...
Mówiłeś, no.
Nie, dobra, nie będę się reklamował. <laughs> Chciałem powiedzieć sponsora na HDPVR. Jak ktoś nie wie, co to jest, to jest taka nagrywarka do Xboxa. Bym nakręcił jakieś filmy z gier MW3 i te inne z Xboxa, ale nie będę tutaj przechodził do spraw mojego kanału, tylko do spraw kanału Jaszczura. Tak jak wspomniałem, możecie, nie wiem, znaczy lepiej.
Spoko.
I Mameda też, dobra.
Okej, kogoś zabiję zaraz, chodź tu.
Ale na razie mówię o Jaszczurze.
Kurde, ktoś mi uciekł. Ja pitole.
I jak ktoś bardzo lubi Jaszczura, oczywiście
Jaszczur ostatnio mi mówił, że planuje live'a na Twitchu.
Ja? Tak?
Tak, z Igrzysk Śmierci i w ogóle.
z polskim pingwinem, z kapitanem Alienem.
Tak, i jeszcze chyba tam, nie wiem jeszcze, ale chyba dodam jeszcze do tego SKKF-a. Nie wiem, zobaczcie, czy go dodam. Nie, <laughs> dobra, bez jaj.
I z Mamedem.
Tak, i oczywiście z Mamedem.
Hehe.
Nie, nic takiego na razie nie planuję, może jeśli powiedzmy na 200 widzów, o tak, będzie taki mały specjalik, znaczy będzie parę specjali na 200 widzów, będą eventy, ale taki mały też dodany specjal. Z okazji 200 widzów powiedzmy zrobię live'a. Tak, no i z kim tam będziecie chcieli, możecie.
No jest spoko.
Kogo ja tam zaproszę, zobaczę jeszcze. Okej.
Tam mi dzisiaj podrzucisz tego linka.
Do czego?
IP do tego serwera, co teraz grasz, bo wiesz, ja tam chciałem pograć z tobą gdzieś coś.
Tak. No okej, spoko.
Nie będę nic oczywiście po to wchodził, żeby ściągnąć jakieś mapy. Po prostu wolę zrobić.
Powiem ci, że bardziej... No chyba są tylko dwie te same mapki, co ty miałeś na tym serwerze.
Mi to konkurencja tam.
Jest tutaj Apokalipsa.
No wiem, bo mapa, od razu dla wszystkich, mapa miasto, Apokalipsa i Wielki Las, ten taki, tak jakby z Netherrackiem, dobrze to się...
No tak. No wiem.
No, to jest mapa z internetu, tam autora to nie znam.
Oż kurde, gdzie ja poszłem? No tak.
Tak samo Wielki Dom, który był na tym.
I nic tu innego nie ma ciekawego.
Mówię od razu, że mapę tą Wielki Las, miasto i Wielki Dom mam, a więc te mapy na pewno się pojawią. Jak wam się podobały? Oczywiście dom może podzielę, bo był za duży, na 90 tyle osób to było za dużo. Wiadomo, że nigdy, może kiedyś.
Może taki mały pomysł, bo nie wiem jak widzom, znaczy no ludziom, którzy grali na tym twoim serwerze, nie wiem czy to trochę przeszkadzało, ale myślę, jeśli to by się dało, żeby na mapkę trochę mogło wbijać więcej osób. Dochodziło do większych liczb.
A chodzi ci, że na przykład było na Wielkim Lasie 40...
Znaczy to pasuje, bo tyle tam jest chyba ustalonych, ale...
Mogę zrobić, że będzie na przykład więcej osób na tym lesie. Lasie. Nie wiem, jaka tam jest poprawna odmiana tego, bo już nie chcę myśleć.
No mów, mów.
Normalnie mnie przeraża przez to myślenie po tym dniu, co miałem wczoraj.
Imię, miasto Apokalipsa itp. Też będzie zwiększone, może tam o trochę.
P.
Mówię, że na początku było 24 osoby, będzie na pewno gdzieś 40 parę. Nie będę robił takich dużych, mam 68.
To będzie lepiej, po prostu więcej osób będzie mogło bić. I więcej skrzynek, o, to jest po prostu każdemu chyba potrzebne, aby było trochę więcej skrzynek.
Wiadomo, że może
Moim zdaniem. I nie wiem, właśnie tak nie mieliśmy nigdy za bardzo okazji ze sobą rozmawiać, ale no właśnie trochę mówię, co właśnie, ale co ten, co trochę przeszkadzało, nie tak bardzo, ale takie małe błędy, no błędy, no trzeba coś dodać czy coś.
będzie więcej skrzynek, będziemy ukrywać skrzynki. Zawsze jest okazja na gadanie. No właśnie.
Na przykład myślę, aby, jak tutaj nawet na filmiku może no chyba obejrzysz ten filmik, tak myślę, no na razie tam, sorry, że tak, znaczy teraz mówię do widzów, którzy oglądają ten filmik, sorry, że tak latam, ale no ten filmik właśnie chciałem bardziej zrobić informacyjny, abyście się nie denerwowali, że nie o to chodzi, żebyście się...
No na pewno trzeba. Nie nudzili. Nie nudzili i mieli co oglądać chociaż.
Cicho, cicho, właśnie. Ale ten, sami wiecie, że to jest duża mapka, ten wielki las.
<laughs>
I właśnie chciałem zrobić bardziej filmik informacyjny, no zaprosić Amoka, aby wytłumaczył, czemu nie ma teraz serwera, nie jest włączony, abyście zaraz, nie wiem, nie zhejtowali go, że ma was w dupie i tyle. Po prostu o to chodziło. A Mammed jest dla zabawy. <laughs> W ogóle on jeszcze jest? <laughs> Ktoś mi bije? Nie. Zobaczę, ile osób jest.
Subskrybujcie, komentujcie mnie.
Ale sobie reklamę robi. Nie, dobra. Spoko. Możecie...
Dzięki. Ale nowe, ale materiały są spoko, przyznaj, materiały są spoko.
Znaczy... Tak, są spoko. Link oczywiście będzie do jego kanału podany w opisie do...
Tak. Lepsze od ciebie. Oczywiście, jeżeli lubicie lepsze materiały niż ma Jaszczur, zapraszam do siebie.
Tak, tak.
Tak.
Okej. No i oczywiście link do...
Tak. I no.
Cicho! Link do kanału Amoka też będzie podany w opisie, więc sobie możecie zalukać.
Ale ja od razu mówię, że na moim kanale przez pewien czas może się nic nie pojawić, ale jak chcecie subskrybować i chcecie później w przyszłości oglądać filmy z Xboxa i z, nie wiem, może z jakichś innych, kurde,
Materiałów, gier.
no, innych materiałów itp., to na pewno się znajdzie.
A i jeszcze jedno takie info. Jeśli też jesteście tymi widzami, jak on tam się... Z kilka, to tam Amok jeszcze chyba z nim rozmawiałeś, czy nie? Nie wiem dokładnie. Chyba tam się z nim zgadasz czy coś, nie jestem pewien, ale także chyba będzie kręcił dalej filmiki. Chyba on może być nawet zaufany. No nie, tak myślę.
Dobra.
Czy on już nie będzie na tym youtuberem, czy tam adminem? Słyszysz? No.
Skillek będzie. Skillek na pewno będzie, bo jak to i ty, jak to może i Skillek, jak to może i inni, którzy kręcili z serwera, też wspomogli, za co im bardzo dziękuję, a takich osób...
Mammed, weź już przestań.
Mamy ci cicho. No i oczywiście Mameda też subskrybujcie.
No, dziękuję.
Zaraz wbiję na jego kanał. Zaraz sprawdzę, czy warto subskrybować. Jaki ty masz nick na tym?
Oczywiście, że warto.
Mamy PL1. Gdy wpisujesz to nazwy, wyskakuje mój filmik. Lol.
Lol, no bo ja go
Już patrzę.
Dałem do tagów.
zlajkowałem i wiesz.
Dla jaj.
Już patrzę. Już patrzę.
Ojajaj.
O, widzę już kanał bardzo ładnie ozdobiony.
Jego twarzyczka.
Film jeden czy ile filmów?
Nie no, ma parę filmów, też możecie sobie zalukać.
Dużo.
A nie, dobra,
Mamy tu spoko za to, że on jest spoko i ja go lubię, możecie mu dać łapkę w górę i suba.
jest różnorodność filmów.
Nie, nie dawajcie mu suba, łapkę w górę tylko. I dajcie mu oczywiście suba.
Dajcie mu oczywiście łapkę w dół.
Nie, nie dajcie mu w dół.
<laughs> Hejtujcie Draga.
O, dobra, mam jeszcze jedną taką informację.
Nie, żartuję oczywiście.
Chciałem...
Wiecie, że jak gwizdnę, to wam rozjebie uszy, także spokojnie.
Cio, cio. Chciałbym opowiedzieć jeszcze o pewnym kolesiu. Dobra, podam jego nick. Cicho. Koleś o nicku JJ, Joker62.
Dzięki.
Tak, taki lamus. Chciałem zrobić o nim oddzielny filmik, ponieważ oszukał mnie. Ale no mam okazję, więc pogadam trochę na tym filmiku. Będzie to taki spontan. Więc po pierwsze, ściągnięta nazwa od J-Jokera, to po pierwsze lol. Po drugie, koleś zrobił, ma 0 filmów, znaczy teraz ma 2, ale miał 0 filmów i zrobił filmik, znaczy nie filmik, tylko no mówił, żeby go subskrybowali, ponieważ on zrobi ten konkurs. Do wygrania będzie gift code. Będzie trzeba tylko go zasubskrybować i zrobić dla niego intro. Osoba, która wygra, dostanie gift code'a. Ok, wszystko ładnie się zapowiadało. Zrobiłem, znaczy no wziąłem w tym udział, podesłałem mu tego intro i gdy mówię mu, aby no podał wyniki już, bo już minęła nawet data do podania wyników, on powiedział, że wygrałem, tam kto zajął drugie i trzecie miejsce. No i okej, się pytam, kiedy będzie no gift code. On mówi, że zrobi o tym filmik i po filmiku da. Dobra. Czekałem 2 dni na to, do niego napisałem, czy dzisiaj chyba do niego napisałem. On powiedział, że jest zmęczony, wiecie, przekładał, przekładał, przekładał tą datę i się wnerwiłem. Napisałem, że on chyba coś bajeruje. Już na serio się na niego trochę wkurzyłem. No i co? Nie dostałem gift code'a, zrobiłem intro. Powiedziałem mu oczywiście, aby no nie mógł tego intra używać. Więc wbijcie na jego kanał, link też będzie w opisie. Dajcie mu łapkę w górę, zhejtujcie, powiedzcie, że jesteście ode mnie, od Mameda i od Amoka. Bo na serio, no nie rozumiem nawet takich ludzi, którzy oszukują. Nabił sobie tam chyba 14 tylko widzów, nie wiem, czy on myślał, że on mniejsza z tym.
16. Słuchaj. JJ Joker 62 opublikował newsseller. Uwaga, JaszczurMinecraft zmusza do subowania.
To dobrze.
Uwaga.
Dobra, słuchaj dalej.
Hejtować jaszczura.
Tak, dam mu tam komentarz.
Jej.
No, ja mam chyba trochę więcej widzów, więc tam wbijcie na jego kanał, powiecie, że jesteście ode mnie. No i uważajcie na niego, bo na serio, dzieciak ma powiedzmy, nie wiem, 11 czy 12 lat. Bajeruje ludzi, myślał, że zrobi jakąś wielką karierę w internecie czy coś. Mamy, ty jesteś spoko w ogóle.
Taki mamy.
Myślał, że zrobi jakąś karierę czy coś tego typu.
No wiem.
No, a na gówno mu wyszło. A, i jeszcze jedna właśnie z tego ważna rzecz, że <laughs> powiedział... Dobra, słuchajcie, to najlepsze jest. No ja się pytam... A, bo on mi napisał, że wygrałem 4 gift cody. No to ja się dziwię, gift code chodzi powiedzmy po 60 zł, tam najtaniej, no można po 30 zł, no ale to tam trochę coś inaczej jest, czy coś, mniejsza z tym. A on powiedział, że kupił sobie za 2 złote, więc no trochę to dla mnie było dziwne. Ktoś tam jest? Nie, chyba. O, jest. Dobra, padł. Powiedział, że kupił za 2 złote tego gift code'a, się pytam skąd, on powiedział, że z Minecraft.net, więc go wyśmiałem, no bo to trochę dziwne, wiedziałem, że już bajeruje. No i tyle. Więc wbijcie, jak mówiłem, na jego kanał, dajcie mu łapkę w dół, skejtujcie, powiedzcie, że jesteście ode mnie, czyli od Jaszczura i tyle. No bo to jest dziwne, że no oszukuje po prostu ludzi. I właśnie intro mu na serio. LOL. Jaszczur też miał speedhacka. Tak, miałem speedhacka. Koleś, łapka w górę dla ciebie. Jaki masz nick? 1, 2, 3, kula, 1, 2, 3, dzięki. Spoko. Mam speedhacka, oczywiście, tak jak widzicie. Pozdrawiam, jeśli obejrzysz ten filmik, no to widzisz, nie mam speedhacka. No i ile tam jeszcze osób zostało? 4, no bawimy się dalej. Nie wiem, trochę filmik ten będzie się wrzucał. No to chyba to by było już na tyle, nie wiem, no. Czy mam ich dalej szukać, no bo długo się i tak filmik będzie wrzucał, chyba nagrywam ponad 15 minut, tak myślę. I filmiki mi się te będą bardzo długo wrzucać, ponieważ mam bardzo wolnego kompa. Mój tata nie chce mi kupić szybszego. Nie kompa, komputer mam szybki, internet mam wolny, lol. Mój tata mi nie chce kupić szybszego internetu. Fuck.
No ja też bym właśnie myślał nad kupnem własnego internetu, bo w końcu 18 lat skończone, to więc mogę już kupić. Ale niestety nie stać mnie na nowy komputer, a jakbym miał nowy komputer, to bym nagrywał na pewno lepsze materiały. A tak to
No właśnie, ja nikogo tu nie widzę, więc...
z czasem. Właśnie najgorsze jest to, że jak się...
Dobra, czekaj, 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 czekaj sekundkę.
Czekaj, ja to trochę...
Umówmy się, 3 osoby zostały. Dobra, umówmy się tak, jeśli zacznę walczyć z kimś czy coś. Teraz robię cięcie. Jeśli kogoś zobaczę, zacznę z nim walczyć. Wrócę do was, więc... Do zobaczenia. Ktoś mnie bije już, kurde. Ale akcja.
No i zacząłem się.
A i padłem, laga miałem.
Nawet patrzcie, nie zdążył skończyć.
Ale nie zatrzymałem filmu. <laughs> Dobra, no to taki <laughs> dziwne to było. Dobra, no to by było tyle, więc subskrybujcie, łapka w górę, jeśli film się spodobał, polećcie znajomym także, którzy grają w Minecrafta i którym może spodobają się moje filmy. Zapraszam na ten serwer, ale później, gdy już będzie serwer Amoka, przejdźcie na serwer Amoka, bo jest na pewno lepszy, stworzymy zarąbiste mapki, obiecuję wam. No i to chyba by było tyle. Trochę pogadaliśmy, trochę powalczyłem. Moi może specjalni ci... Kim wy jesteście? Specjalni... Goście właśnie, specjalni goście, może coś mają jeszcze do powiedzenia.
Goście.
Chciałem powiedzieć, że tylko, że Jaszczur jest moim najwierniejszym fanem, ogląda mi od początku, wszystkie moje filmy łapkuje i zasubskrybujcie mnie, odsubskrybujcie jego.
Tak.
I tak mnie nikt nie zasubskrybuje.
Nie, a mnie musicie jeszcze bardziej subskrybować, bo mnie ogląda JJ Joker, <laughs> chociaż mam jedno.
Tak.
Nie. Dobra, nie, bo to jest głupie, co ja teraz w tym momencie gadam.
No to będzie oczywiście wycięte, więc no, dobra. Wbijcie na ich kanały.
<laughs> No, nie, nie musisz tego wycinać.
Spoko, żartuję. Wbijcie na ich kanały, łapka w górę, też subskrybujcie. No i dobra, do zobaczenia już niedługo. Filmik z modów, znalazłem ciekawego moda, który na pewno wam się spodoba, więc cześć!